Przeżycie swojego wymarzonego American Dream było zawsze moim marzeniem. Kiedyś usłyszałam bardzo mądre słowa, mianowicie są podróże, do których przygotowujemy się całe życie. I oto właśnie moja. Dwa tygodnie, trzy stany, siedem hoteli, trzy tysiące siedemset przejechanych kilometrów. Dzisiaj spędzamy dzień w Disneylandzie. Disneyland w Kalifornii to najstarszy Disneyland na świecie. Park otworzono w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym roku i jest to jedyny Disneyland, w którym sam Walt Disney postawił nogę. Ba, on tam nawet pomieszkiwał. Co ciekawe, zamek Śpiącej Królewny w tym parku to właśnie ten zamek, który widzimy podczas animacji rozpoczynającej starsze filmy Disneya. To jest już mój w ogóle drugi Disneyland, który odwiedziłam. A jak wiecie, może i nie wiecie, na całym świecie jest sześć Disneylandów, także w Paryżu są odhaczony, w Kalifornii są odhaczony. I w ogóle śmieszna sytuacja, bo jak właśnie nagrywałam w Paryżu, jak byłam sobie w Disneylandzie, powiedziałam właśnie coś w tym stylu, że no może za rok w Kalifornii. Kolejny raz do Disneylandu, może tym razem w Kalifornii. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, czy na pewno polecę, no ale finalnie udało się, czego się bardzo cieszę, także mój cel życiowy to odwiedzić wszystkie Disneylandy, także co, lecimy. Zatrzymajmy się jeszcze na chwilę i wróćmy do początków tego dnia, bo przed wyjazdem udaliśmy się jeszcze na małe zakupy, wybraliśmy się do Walmartu i zobaczcie, ile tam jest chipsów. O, ile Doritosu, typowo, pełno rodzajów Oreo, ile tego jest. Kwaśne, moje ulubione. Patrz, to jest popcorn Oreo. I tu Twix popcorn.
Jak karma dla psa.
<laughs> No, bez kitu. Tutaj nawet jak się robi zdjęcie, panie czekają i później się uśmiechają. To jest takie cute. U nas to by nas jechali wzrokiem, jak musieli czekać, a ktoś sobie zrobi zdjęcie na tle parku. A tutaj normalnie panie się uśmiechają. No, I can't, ja chcę tu mieszkać. Nie chcę do Polski. Oh my gosh, lody. Tak. No i wracamy do Disneylandu.
Jak się cieszysz, że jedziemy do Disneylandu?
Bardzo.
To jest niemożliwe, bo rok temu byliśmy w Paryżu, w Disneylandzie.
Ja przed chwilą o tym powiedziałam, że na filmiku, a tak wiecie, rzuciłam może za rok Kalifornia <laughs> i jest praktycznie równo za rok, także muszę uważać na to, co mówię, bo wszystko się spełnia. <laughs>
Fajnie, że się spełnia. Mamy opaski z tamtego roku. To jest właśnie mój prezent, który dostałam na urodziny.
Tak, jeszcze z Paryża.
Między innymi te opaski były dołączone do mojego prezentu.
Także jak nie widzieliście filmu, to wbijajcie.
Bo oczywiście
Tak, cały w ogóle filmik z... A, bo może nie wiecie. Zrobiłam mamie niespodziankę urodzinową i zabrałam ją do Paryża, bo to było zawsze jej marzenie. Między innymi byliśmy właśnie w Disneylandzie, także jeżeli nie widzieliście filmu, to musicie oczywiście nadrobić. Wysyłam wam tutaj gdzieś karcie. Także no, mega fajny film, bo jest taki, kurde, sentymentalny. A gdzie za rok? Mam to powiedzieć? Tokio. A wiecie, że to, co ja mówię, to się spełnia, nie? Ogólnie największy Disneyland z całych tych wszystkich sześciu jest na Florydzie, w Orlando, także też w Stanach, ale nie w tym stanie akurat, w którym znajdujemy się teraz, ale też myślę, że fajnie odwiedzić. Słyszałam, że ten w Kalifornii nie jest aż tak fajny, także no oczywiście zobaczymy sami, będąc już w nim, czy przebił Paryż. Myślę, że nie, że nie przebije, mimo że to są Stany, ale no jednak ten Disneyland w Paryżu ma taki vibe inny. Za kilka lat zrobimy sobie podsumowanie wszystkich Disneylandów i który był po prostu najlepszy od jeden do sześciu. Mamy już muzyczkę. Patrzcie, jaką mamy podwózkę do Disneylandu. Jedziemy sobie ciuchcią.
To się nazywa podwózka.
Taka frajda! W tym momencie zamieniam się w małą.
W Paryżu nie mieliśmy takiej podwózki. Jesteśmy. Dziecko się śpieszy.
No bo ja już się nie mogę doczekać, a ty się ociąg.
Ej, ja się, ja się tu czuję jak Tosia w domu.
Wiesz, jaki tu jest vibe, to jest tak cudownie.
Jak mała dzidzia.
Ja już to widzę.
Tu już jest vibe Halloween. No w sumie już niedługo, mamy wrzesień. Kolega do Goofiego. No. Ej, nie wiedziałam, że trafimy w sumie na okres halloweenowy. Ale świąteczny klimat już. Ej, no ale te są przepiękne. No to już mniej, ale te kozak. Boisz się?
No coś ty, fajnie.
Wow! Nie wiem, czy nie za szybko na te pasy. Patrzcie, jaki cute, Boże. Madanki.
Potem wybraliśmy się na kolejkę z zawrotnym tempem, jak widzicie.
To jest jak ten, nie ma to jak statek.
Fires or smoking on
Czy to daje vibe Bali? Bo mi tak. Jest na Netflixie taki dokument, który właśnie są takie domki. Podrzucę wam tutaj. Bardzo fajne. Cute plecaczek.
Następnie właśnie taką kolejką przejechaliśmy sobie prawie połowę Disneylandu.
Way to Fantasyland. Like on the big, where I hear that the
Się za środku, nie?
below the monorail or license required.
Jak ci się podoba Disneyland? Ale jest na drugim miejscu po Paryżu, nie?
If you're into soaring spaceships or do Tomorrowland the place for you.
Dokładnie.
Speaking of which, we're pulling into Tomorrowland.
Dokładnie, także śledźcie kanał.
Gather your belongings, including lightsabers and astroblasters, and step carefully from the train.
Dobrze, mamuś. Idziemy.
Kolejną atrakcją był domek Myszki Mini. Oczekiwanie w kolejce trwało trzydzieści minut, ale dla takiego widoku przyznajcie, że było warto.
To jest bardzo duże dziecko. Twarz kanału, proszę się pokazać.
Hello. Widzowie, pozdrawiam z Kalifornii.
O, na taką kolejeczkę dla dzieci, bo my jesteśmy bardzo dużymi dziećmi i musimy się wyszaleć. Proszę pokazać swoją radość.
Idziemy tam, bo tam krzyczą ludzie. Idziemy na coś ekstremalnego, bo
Ja mogę tam postać pod.
nagrasz z dołu. No i zobaczcie, kanion antylopy. Za darmo. Liczba ludzi, no trochę przybyło.
I teraz czas na wisienkę na torcie, czyli parada postaci z bajek. Najlepsze zakończenie dnia w Disneylandzie. Wrzucam wam tutaj najlepsze urywki, bo oczywiście film nie oddaje tego, jak to wyglądało na żywo. Chodzi mi oczywiście o sztuczny śnieg, zaczął padać w momencie wyjścia postaci z krainy lodu. Super powiązanie. A to dziecko, które tutaj stoi, wygrało właśnie życie, bo podchodziła do niej każda postać.
Jak Ci się podoba? Podoba. Przed pokazem chciałam powiedzieć, że ten Disneyland takie dwa na dziesięć, ale po pokazie myślę, że tak osiem skoczyło, ale to i tak Paryż wygrywa. Tam pokaz, fajerwerek, ale tutaj fajnie, ogólnie fajnie.
Nie, pokaz był naprawdę fantastyczny był.
Był śnieg na krainie lodu i był Olaf.
No, padał śnieg, aż miałam ciarki.
Na ile oceniasz ten Disneyland? osiem?
Nie, no dajmy mu więcej, nie jest aż tak mocno źle.
Serio? Nie.
Dziewięć na dziesięć.
dziewięć? A ja osiem.
Podskoczyło po tej paradzie.
Po paradzie osiem.
No.
Lecimy, może zdążymy jeszcze dzisiaj na basen z domu. Chociaż raz. Czajcie, że przez tydzień ani razu nie byliśmy na basenie. Nie było czasu. Ale jutro ruszamy do Palm Springs. Tam już będzie basen. I to taki spoko. trzydzieści osiem stopni.
Ej, kupiłam dzisiaj Skittlesy. Są to normalnie żelki kwaśne, także jestem ich mega ciekawa. Robimy sobie test i mam jeszcze popcorn o smaku Twixa. Czajcie to? Popcorn o smaku Twixa. Dobra, zobaczmy. Żelki o smaku Skittlesów. Spoko. Dobra, nie widziałam takiej w Polsce. Okejka. Nie mam pojęcia, czemu nie nagrał mi się test popcornu Twixowego, ale powiem wam, że to był najlepszy popcorn, jaki jadłam. Serio, jest kozacki, także jak będziecie w Stanach, musicie na pewno go spróbować. Kolejny odcinek serii już niedługo na moim kanale, a tam nasza wyprawa do Palm Springs, Las Vegas. Także wiecie, co robić i do zobaczenia.